Rafał, jedna asysta, druga prawie asysta. Wracasz na dobre tory?
Dobrze się czuję, przepracowałem dobrze ten czas po Legii, mieliśmy trochę wolnego, też była ciężka praca, więc trener na pewno to dobrze dostosował pod nas i to było widać w dzisiejszym meczu, że wyszliśmy dobrze, myślę, że każdy z zawodników dobrze się czuł i ja też myślę, że wyglądałem nieźle.
No właśnie, wspomniałeś o Legii. Mieliście dzisiaj tutaj okazję zmazać plamę po tym nie za ciekawym dla nas meczu i udało wam się to.
Na pewno wiedzieliśmy, że 3-0 to zawsze nie jest przyjemny wynik, wiadomo, jak wyglądało poprzednie spotkanie nasze. Na pewno chcieliśmy wyjść tutaj skoncentrowani, pewni siebie, przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty i myślę, że to było widać.
Ty jako zawodnik grający ofensywnie możesz przyznać, że dzisiejsze nasze sytuacje, które mieliśmy, mogliśmy wykorzystać i trochę szkoda, że nie udało nam się tego zrobić.
Szkoda, szkoda, bo na pewno w pierwszej połowie mieliśmy jeszcze 2-3 sytuacje do strzelania bramki. Na pewno były te sytuacje i szkoda, że właśnie ta trzecia bramka nie wpadła, bo na pewno by nam się łatwiej grał w drugiej połowie, a jak wiemy, no, na pewno przeanalizujemy to, co się stało w drugiej połowie no i cóż, no, mamy 3 punkty i z tego cieszymy się.